Tak? Czołem.
Jestem wysłannikiem Innosa. Mam przy sobie święte oko. Nie masz wyboru. Rób, co ci każę, albo spotka cię zasłużona kara. Odpowiesz na moje pytania, albo utopię cię w twojej własnej krwi. Kto wysłał cię na tę wojnę przeciw rodzajowi ludzkiemu? Któremu Bogu służysz? Jakież to przeklęte bóstwo pozwala, by tak odrażające istoty jak ty chodziły po naszym świecie? Gdzie znajdę resztę twoich ohydnych pobratymców? Jak mam zmusić do mówienia pozostałe smoki? Każdy smok ma miejsce, w którym przechowuje swoje skarby. Gdzie jest twój skarb? Ej, palancie!
Ach, ludzie, tacy waleczni i tacy wątli.
Ej, ty mówisz.
Wypatroszę cię, jak cię dopadnę, obedrę żywcem ze skóry. Mój Stwórca obdarzył mnie boską mocą, tak jak twój Bóg obdarzył mocą ciebie.
Haha, oko Innosa najwyraźniej działa.
Moim przeznaczeniem jest zniszczyć świat. Biada ci, jeśli zbliżysz się jeszcze o krok.
Twoje słowa mnie nie przestraszą, piekielny gadzie.
Było tu przed tobą wielu takich jak ty. Żaden się nie ostał. Podaj choć jeden powód, dla którego nie miałbym cię od razu rozerwać na 1000 strzępów.
Wszystko gra?
Ha, ha, ha! Nadal musisz o to pytać? Zastanów się, głupcze.
Słyszałem to już nie raz.